Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo gorąco i bardzo serdecznie na kanale TSL Master w pierwszym odcinku serii o sprzedaży TSL, czyli Dzień dobry, ja tutaj będę podstawiał samochody. Dziś pierwszy odcinek bardzo ważny dla mnie, chciałem opowiedzieć o tym, jak budować pewność siebie w rozmowach telefonicznych z klientami korporacyjnymi, z klientami firm produkcyjnymi. Wiem, że jest to bardzo duży problem w pracy początkujących adeptów spedycji handlowych i wiem, jak bardzo dużo pracy kosztuje też to, aby w tych rozmowach telefonicznych z potencjalnymi klientami brzmieć swobodnie, a przede wszystkim, co jest bardzo ważne, brzmieć pewnie w tym, co się mówi. Także dziś chciałbym w tym krótkim odcinku opowiedzieć troszeczkę o takich możliwościach, o takich zwrotach kluczach, o takich pomysłach, które pomogą Wam, mam nadzieję, w codziennej pracy w spedycjach handlowych. Też tutaj rozpisałem sobie kilka takich punktów, aby trzymać się tego ramowego, że tak powiem, scenariusza, który dzisiaj dla Was przygotowałem. Także jeżeli w tym odcinku chociaż jedna rzecz będzie przydatna dla Ciebie w Twojej pracy w spedycjach handlowych, mam do Ciebie gorącą prośbę, abyś zostawił subskrypcję tego kanału. Jak sami widzicie, jest to nowy kanał. Oczywiście pomoże on nam rozwijać jakościowe treści, pomoże on nam rozwijać studio, pomoże on nam przygotowywać się jeszcze bardziej do tego, aby tej wiedzy przekazywać Wam w jak najlepszej dla Was formie, aby każdy z Was mógł czerpać w codziennej pracy, w spedycjach handlowych, w rozmowach z klientami oraz w tych działaniach operacyjnych jak najwięcej wiedzy. Tej wiedzy, którą ja nabywałem przez ponad 10 lat pracy w logistyce i przede wszystkim wiem, że te schematy, o których będziemy rozmawiać, działają, bo sam na własnej skórze przerobiłem właśnie działania na tych schematach. Moi drodzy, tematem wstępu, jeżeli już jesteśmy po tym takim oficjalnym przywitaniu, chciałbym poruszyć w tym odcinku bardzo ważny temat, czyli brak pewności siebie w rozmowach z klientami, w rozmowach telefonicznych, w cold callach, co jest bardzo ważne, jednak jak sami dobrze wiecie, ten cold calling i te telefony zimne są no jednak nieodłączną częścią pracy w spedycji handlowych. Dlatego założyłem sobie z góry, że ten odcinek pierwszy poświęcimy właśnie temu takiemu sporemu problemowi. Powiem Wam, widziałem w swoim doświadczeniu adepci spedycji handlowych, czyli nowi pracownicy w spedycjach handlowych bez doświadczenia, którzy pokończyli szkolenie miesięczne czy półmiesięczne, wchodzili do branży. Na papierze teoretycznie wiedzieli wszystko, wiedzieli, jak przeprowadzać rozmowę, wiedzieli, jak powinna ta rozmowa wyglądać. Teoretycznie rewelacja. Super byli przygotowani.
Oczywiście zderzenie z rzeczywistością pojawiało się przy pierwszym tak jakby wykonanym telefonie. I skąd to się bierze? Na pewno z konkurencyjności. To jest raz. Konkurencyjność w tej branży, jak wszyscy wiecie, jest bardzo duża. Dlatego już od samego początku trzeba być przygotowanym do rozmowy. Ja powiem Wam ze swojej strony, pracując w 2012 albo 2013 roku jako specjalista do spraw logistyki w firmie produkcyjnej, gdzie to właśnie spedycje handlowe były moim klientem i to ja rozdysponowywałem ładunki i byłem odpowiedzialny za dystrybucję wyrobów gotowych. Uwierzcie mi, że takich telefonów zimnych dostawałem czasem 10 dziennie od handlowych spedycji. Wiem, jak to wygląda, wiem, jak to wygląda z drugiej strony, dlatego też no, później bardzo często takie zimne telefony odbijały się już po prostu od recepcji, bo przy natłoku pracy, którą wykonuje logistyk w firmach produkcyjnych, przy tym ciśnieniu, które się pojawia w pracy logistyków, naprawdę są takie dni i takie momenty, że te telefony może nie to, że są zbędne, bo tak naprawdę każdy telefon nowej spedycji jest potencjalnie najlepszą ofertą do wprowadzenia, ale nie zawsze jest na to czas i nie zawsze jest na to miejsce. Więc powiem Wam, jak do tego przede wszystkim się zabrać, aby w danym momencie i jak do tego podejść, aby w danym momencie ten telefon nie odbił Wam się od ściany. Przede wszystkim, moi drodzy, jeszcze pierwsze takie pytanie, skąd pojawia się ten brak pewności siebie? Mimo tego, że wiedza teoretyczna jest przerobiona, jest przerobione szkolenie, pojawia się przede wszystkim tak jakby z braku pewności tego, o czym się mówi. Czyli to, że znamy rodzaje samochodów, wiemy, że dzień dobry, ja tutaj będę podstawiał samochody, teoretycznie może zadziałać, bo mówimy, że te samochody są. Jakie Państwo mają samochody? No wszystkie. Dziękuję, do widzenia. No tutaj już tak naprawdę możemy sobie odłożyć telefon sami i udać, że coś nas rozłączyło, bo to się tak po prostu skończy. Moi drodzy, pierwsze takie działanie, które możecie podjąć, aby otworzyć sobie tą furtkę do zrobienia czegoś więcej, jak wysłania oferty na zasadzie info małpa lub kontakt małpa, nazwa firmy, jest zrobienie dobrego researchu. I nie mówię tutaj o researchu na zasadzie otwierasz internet, strefa ekonomiczna w twoim mieście lub w okolicy, robisz sobie listę firm, dzwonisz, dzień dobry, nazywam się Tomek, Sebastian, Kasia czy Iwona i ja tu będę podstawiać samochody, bo na wstępie już jest to wyjście z przegranej pozycji. Moi drodzy, zrobienie researchu na zasadzie bardzo prostej. Jeżeli chcesz zadzwonić do firmy produkcyjnej, bo tak naprawdę to są najlepsi potencjalni klienci na początku pracy w spedycjach handlowych, jest bardzo prosty trik, aby przebić się przez recepcję. Załóżmy, wybierasz sobie firmę, do której będziesz dzwonić, zrób krótki research nawet na Google Mapie, zobacz, jakie firmy są w okolicy produkcyjnej, jakie duże fabryki są obok. Już powiem Ci, po co Ci to będzie potrzebne.
Dzwoniąc do firmy X, odbierając, czy tam łącząc się z recepcją, bo jeżeli jest podany numer do logistyki, rewelacja, teraz coraz częściej jest podany, czy bezpośredni kontakt, czy bezpośrednio osoba kontaktowa, praca jest tutaj ułatwiona, ale wystarczy zrobić taki, że tak powiem, numer lub taki myk, dzwoniąc do firmy produkcyjnej powiedzieć: dzień dobry, ja dzwonię z firmy transportowej, z firmy spedycyjnej, dzwonię do Państwa z taką prośbą, dzwonię do Państwa z takim pytaniem, ponieważ my na co dzień dostarczamy swoimi samochodami materiał do Państwa sąsiadów, do firmy, jaka tam będzie. Jedne firmy A, firmy B, firmy C, to już po researchu sobie wybierzesz, do której firmy będziesz chciał teoretycznie dostarczać materiały. Powiem Wam tak, im bardziej znana marka, tym na początku będzie to budowało Waszą pewność gracza na rynku. Ludzie, którzy siedzą po drugiej stronie telefonów, jeżeli usłyszą, że na przykład dostarczasz materiał do znanej marki, która jest gdzieś obok, jest dużą korporacją i powiesz, że dzień dobry, dzwonię z firmy spedycyjnej, my na co dzień dostarczamy swoimi samochodami materiał do Państwa sąsiadów, czyli to i to, mamy wolne pojazdy do załadowania na kierunkach eksportowych. Czy mogłaby mnie Pani połączyć, czy mógłby mnie Pan połączyć z działem logistyki, ponieważ chciałbym się zapytać o możliwości właśnie ładunków eksportowych z Państwa firmy, z racji tego, że te nasze samochody po prostu kończą u Państwa sąsiadów. Uwierzcie mi, że 95% takich telefonów będzie skutkowało przełączeniem do działu logistyki, będzie skutkowało przełączeniem do osoby kontaktowej, a to już jest bardzo duży plus w kolejnym kroku. Moi drodzy, jeżeli już ten telefon zostanie przełączony do osoby kontaktowej, mówicie to jeszcze raz. Tutaj jest bardzo ważny punkt, na którym ja też chciałem się zatrzymać. Słuchajcie, w pierwszym kontakcie z osobą kontaktową z logistyki, czy z osobą decyzyjną z logistyki, uwierzcie mi, w praktyce potrzebujecie tylko dostać maila od tej osoby, aby przygotować ofertę. Nie myślę, że opowiadanie sztucznie o tym, jakie mamy auta, co podstawiamy, jakie realizujemy kierunki, że my możemy. Słuchajcie, teraz w tych czasach, gdzie ta konkurencyjność tych firm jest bardzo duża, firmy zdają sobie sprawę, jaki jest wachlarz możliwości, jakie są kierunki, gdzie możecie tak naprawdę tutaj zapełnić tą niszę i opowiadanie przy pierwszym telefonie, jakie robimy kierunki, jakie mamy samochody, jak to wygląda, na jakich kierunkach, jaki tonaż, to nie jest tak naprawdę waszym zadaniem, aby w pierwszym telefonie to uzyskać. Ja zawsze też polecałem swoim pracownikom, aby do pierwszego telefonu podejść w sposób następujący. Czyli: dzień dobry, nazywam się Tomasz, Iwona, Martyna, Kasia, Sebastian. Dzwonię z firmy spedycyjnej, ponieważ my na co dzień dostarczamy do Państwa sąsiadów firmy takiej i takiej materiał do produkcji i mamy wolne samochody na eksport. Pauza. Czyli powtarzamy dokładnie to samo, co powtarzaliśmy przy recepcji.
Z tym, że czy jeżeli Pan by pozwolił, od razu możemy przejść tak naprawdę do kolejnego kroku. Jeżeli Pan by pozwolił, ja bym przesłał te krótkie informacje drogą mailową, ponieważ to też pomoże Państwu się zapoznać z naszym szerszym wachlarzem w wolnej chwili. I tak naprawdę Waszym zadaniem w pierwszym telefonie jest wyciągnięcie maila do działu logistyki. Powiem Wam dlaczego. Jeżeli odrywamy kogoś z działu logistyki, z jego bieżącej pracy, możemy trafić na taki po prostu moment w jego pracy, moment jakiś problematyczny, stresujący, że tak naprawdę naopowiadacie się, jaki macie wachlarz tutaj możliwości, wachlarz taboru, który możecie podstawiać, wachlarz kierunków. Uwierzcie mi, że w 90% odkładając telefon, osoba po drugiej stronie telefonu z działu logistyki nie będzie nawet pamiętała, jak macie na imię. To tak działa. Dlaczego jest tak bardzo ważne, aby wyciągnąć tego maila? Ponieważ po kontakcie telefonicznym, gdy dostaniesz maila, ta osoba już będzie wiedzieć mniej więcej, ok, że wydzwoniliście, ok, że macie na imię Kasia, Martyna, Justyna, Tomasz, Sebastian i dzwonicie z dokładnie tej firmy, o której powiedzieliście. I to jest klucz do wyciągnięcia maila w pierwszym telefonie. Jeżeli już wyciągniecie maila, wyślecie krótką ofertę. Moi drodzy, ja też polecam bardzo mocno, może nie od razu po telefonie mieć gotowego maila i wysyłać ofertę, tylko odczekać tą godzinę. W pierwszym zdaniu zawrzeć takie stwierdzenie, że dzień dobry, dziękuję bardzo za poświęcony czas na rozmowę. Chciałbym przedstawić ofertę, o której rozmawialiśmy telefonicznie. Krótka informacja. W razie pytań pozostaje do dyspozycji i wasza stopka w widocznym miejscu, żeby tak naprawdę te dane kontaktowe były widoczne. Powiem Wam dlaczego. Jeżeli wysyłacie taką ofertę, uwierzcie mi, że też 90% takich ofert pozostaje raz, że bez odpowiedzi, ponieważ takich ofert firmy czy pracownicy firm produkcyjnych dostają kilkanaście dziennie to przynajmniej. Także może być tak, że wasz mail zostanie tak jakby odebrany, ale nie będzie na niego odpowiedzi i zostanie schowany na czarną godzinę. W najlepszym wypadku zostaniecie dopisani do listy mailingowej firm transportowych, ale o tym będę opowiadał w kolejnym odcinku, jak do takiego koszyka nie trafić. Po wysłanej ofercie, moi drodzy, must have, według mnie must have, który musicie wykonać przed końcem dnia, przed 15, przed 16, w zależności kiedy pracujecie, czy najlepiej przed 15, bo nie wiecie, do której godziny pracuje osoba, z którą rozmawialiście. Zadzwonić, dowiedzieć, przedstawić się jeszcze raz, jak masz na imię, z jakiej firmy dzwonisz i dowiedzieć się, czy wasza oferta dotarła na maila, że chcesz tylko potwierdzić, czy oferta została odczytana i czy ten mail doszedł. Jeżeli tak, dziękuję, w takim razie ja daję czas na zapoznanie się. W razie pytań pozostaję do dyspozycji. Tak jak wspominałem, bardzo ważna rzecz, tak jak wspominałem, nasze samochody codziennie dostarczają materiał do Państwa sąsiadów. Tutaj znowu ten klucz, który jednak podeprze Waszą tak jakby pewność marki, ponieważ będziecie informować, że współpracujecie tutaj z klientem X, Y czy Z. Tak jak wspominałem, nasze samochody codziennie dostarczają materiał do firmy X, Y, Z i nasze samochody są wolne na kierunki eksportowe. Jeżeli Tylko jeżeli tak naprawdę ma Pan zapotrzebowanie na ładunki eksportowe, pozostajemy do dyspozycji. Ja w kolejnych dniach po prostu wrócę, ewentualnie możemy przygotować wycenę konkurencyjną. Moi drodzy, teraz tak naprawdę wiecie, jak wygląda pierwszy taki możliwy schemat, jeżeli chodzi o pierwszy kontakt, taki zimny kontakt telefoniczny z klientem. Powiem Wam teraz w drugim kroku, jak ustrzec się lub ewentualnie przygotować się na pytania, które po tym teoretycznym szkoleniu mogą Was zaskoczyć, a takie pytania na pewno będą. Moi drodzy, wygląda to mniej więcej też tak, że tak jak powiedziałem, Waszym głównym zadaniem w pierwszym kontakcie telefonicznym jest otrzymanie maila lub kontaktu bezpośredniego do osoby decydującej o rozdzielaniu ładunków do firm spedycyjnych w firmach produkcyjnych. Słuchajcie, jeżeli padnie pytanie na zasadzie, a czy macie Państwo jakieś specjalistyczne naczepy, jolody, muldy, czy na przykład operujecie Państwo na tego typu naczepach, bo na przykład zadzwoniliście do firmy zajmującej się branżą papierniczą i 70%, że tak powiem, transportu odbywa się za pomocą specjalistycznej naczepy typu Joloda. Zawsze możecie, nie wiedząc, nie znając odpowiedzi na to pytanie, powiedzieć oczywiście, jeżeli Pan tylko poda mi adres mailowy, przyślę pełną ofertę i zapozna się Pan z takimi wachlarzem naszych możliwości, który możemy Państwu zaoferować. I to już jest klucz, nie do końca macie świadomość, czy takie samochody, czy tam takie naczepy macie dostępne. Oczywiście bazując na popularnych narzędziach, giełdach transportowych, możecie teoretycznie podstawić wszystko, czyli dzień dobry, ja tutaj będę podstawiał samochody, jakie Państwo macie wszystkie. Oczywiście, że nie. Więc tutaj bardzo fajnym takim wytrychem lub bardzo fajnym takim kluczem jest, jeżeli tylko pan czy pani da mi adres mailowy, ja prześlę pełną ofertę naszej firmy i tam będą wykazane te specjalistyczne naczepy, którymi możemy zająć się przy transportu Państwa ładunku. Już wtedy z tyłu głowy, jeżeli będziecie znali rodzaj tej naczepy, czy ewentualnie będziecie już troszeczkę wiedzieli, jakie to problematyczne pytanie padło, zapytacie się koleżanki czy kolegi, czy robimy intermodal, czy robimy naczepy typu jolody, czy ładujemy wszystko na muldy, możecie to zawrzeć w treści maila. Czyli w nawiązaniu do rozmowy telefonicznej dopytywał Pan o rozwiązania, czy dopytywała Pani o rozwiązania transportu naczepami specjalistycznymi typu Joloda. Na przykład, niech to będzie ta naczepa, która jest bardzo trudno dostępna. W nawiązaniu do Pana pytania przesyłam w ofercie wyszczególnioną ilość tego typu naczep do załadunku. I już tutaj przede wszystkim jest bardzo ważna rzecz, ponieważ macie kontakt do klienta, już wiecie, na jakim tak naprawdę klient operuje taborze do swoich załadunków, jeżeli chodzi o ładunki eksportowe. Jesteście sobie tutaj w stanie już, że tak powiem, wyciągnąć pierwsze wnioski, czy jest to klient trudny, czy jest to klient, z którym dacie radę na początku współpracować, lub ewentualnie, czy jest to klient, który będzie odpowiadał potrzebom, które możecie zaoferować. Bo to jest też bardzo ważne.
Moi drodzy, słowem podsumowania, bo chciałbym, żeby te filmy też nie trwały 40 czy 50 minut i nagrywam je też ciągiem, więc myślę, że jest to też bardzo ważna i cenna informacja, że rozmawiamy sobie tutaj na bieżąco, nie ma montażu, staram się to nagrywać ciągiem. Moi drodzy, słowem podsumowania, bardzo ważna rzecz. Research firm, do których dzwonicie, czyli sprawdzenie nie tylko tej firmy, co produkuje lub ewentualnie jaki asortyment w swoich wyrobach gotowych ta firma oferuje do swoich partnerów, jednak research firm, które są w koło, tak? Czyli wybieramy sobie tą firmę teoretycznie z najlepiej znaną marką, ponieważ jest to delikatna podpora w pierwszych rozmowach z klientem i z automatu budować to będzie waszą pewność marki, pewność realizacji transportu, który możecie zaoferować. To jest bardzo ważna rzecz. I powiem Wam szczerze, naprawdę zobaczycie w praktyce, jak otwiera to drzwi do kolejnego kroku. Drugi etap w pewności siebie w rozmowach jest to, co wspominałem, że waszym głównym zadaniem w rozmowie z logistykiem w pierwszym telefonie jest otrzymanie adresu mailowego i możliwość przesłania oferty. Jakie kolejne kroki będziemy później wykonywać z potencjalnym leadem, to będę opowiadał w kolejnych odcinkach serii o sprzedaży TSL, czyli Dzień dobry, ja tutaj będę podstawiał samochody, ale dziś skupmy się na tej pewności siebie w pierwszych telefonach. Moi drodzy, dwa bardzo ważne zadania do przećwiczenia dla Was w nowym tygodniu pracy, ponieważ wrzucamy ten odcinek w piątek, mam nadzieję, i wiem, że w sobotę i w niedzielę no, odpoczywamy, wszyscy nie pracujecie, ale dwa zadania do sprawdzenia w poniedziałek dla młodych adeptów. Pierwsze, zrobienie researchu, zrobienie sobie dwóch, trzech zimnych telefonów ze stworzeniem podpory, czyli dużej marki w okolicy, gdzie powiecie, że dostarczacie materiał do produkcji. Bardzo ważna tutaj rzecz i żebyście też tutaj ktoś nie powiedział, że dzień dobry, my współpracujemy na przykład z firmą XY i ładujemy też ich transporty, ponieważ mamy samochody. No jeżeli będziecie ładować te samochody na eksport, to tych samochodów za chwilę nie będzie, bo one wyjadą z materiałem czy z wyrobem gotowym firmy XYZ. Bardzo ważny punkt, który musicie pamiętać, że dzień dobry, na co dzień dostarczamy materiału do produkcji w firmie XYZ, stąd posiadamy wolne samochody w kierunkach eksportowych. Możecie sobie to gdzieś zapisać w zeszycie, ewentualnie zapamiętać i przetłumaczyć trochę i przeinaczyć na swoje, aby Wam się bardzo lekko to rozmawiało. Czyli interesują nas na początek kierunki eksportowe z firmy, do której dzwonicie, ponieważ mamy samochody, które dostarczają materiał do produkcji u Państwa sąsiadów. W firmie XYZ wybierajcie tą markę, która jest najbardziej osłuchana, najbardziej znana i to też wystarczy. Drugi etap, mail w pierwszej rozmowie tak naprawdę może trwać 30 sekund, potrzebujecie maila, mówicie, że wyślecie ofertę na tego maila, wystarczy. Jeżeli się rozgadacie i będziecie opowiadać o całym wachlarzu i asortymencie waszej firmy, gwarantuję Wam, że po odłożeniu słuchawki człowiek nawet nie będzie wiedział, kto dzwonił, jak masz na imię, z jakiej firmy i co do końca chciałeś powiedzieć.
Moi drodzy, jeżeli w tym odcinku znalazłeś chociaż jedną rzecz, która według Ciebie przyda się w codziennej pracy lub ewentualnie w poniedziałek, wtorek czy środę przećwiczycie sobie też schematy i te szkole i wyciągniecie z tego naszego wideo te dwa schematy. Jeżeli to będzie działać, proszę Was o zostawienie komentarza. Faktycznie tutaj moglibyśmy się wymienić w komentarzach opiniami. Powiem Wam ewentualnie, co skorygować, co poprawić, aby tej pewności siebie w tych rozmowach nabrać. Z doświadczenia jeszcze Wam powiem, że tak naprawdę dwa cold calle, czy dwa te zimne telefony i otrzymanie maila. Później w sporym procencie będzie Was przekierowywało do tak jakby kontaktu typowo mailowego, czyli bez stresu przez telefon, typowy kontakt mailowy, dzień dobry, samy tutaj typowe wiadomości e-mail. W firmach korporacyjnych uwierzcie mi, że to wystarcza. Ludzie nie mają czasu odbierać telefonów. W logistyce, w firmach produkcyjnych jeszcze jest jeden problem. Jest to według mnie osobiście najbardziej stresująca, oczywiście nie odejmując jakości, zakupom, sprzedaży, ale uważam, że jest to najbardziej stresująca komórka w całej organizacji w firmach produkcyjnych. Ja też mam gdzieś takie doświadczenie, tutaj odbiegając troszeczkę od tematu, że o ile, jeżeli w sytuacjach awaryjnych, w sytuacjach palących w firmach produkcyjnych, nie wiem, jakość zrzuci, że produkcja nie wyprodukowała albo wyprodukowała wadliwy towar, nie mogą puścić. Zakupy zrzucą, że dostawca nie dowiózł materiału, ok. Jeżeli wyrób gotowy jest wyprodukowany, stoi na magazynie, jest gotowy do wysyłki, a dział logistyki z różnych przyczyn nie zamówi samochodu na czas, bo samochód się zepsuł, ten samochód nie dojedzie, bo była awaria, był korek, nie zabrakło czasu pracy kierowcy. Uwierzcie mi, że dział logistyki nie ma już się czym podeprzeć i na kogo zrzucić. Oczywiście, czas pracy kierowcy się skończył, są korki, zrzuca na zewnętrznego dostawcę, który tak naprawdę w praktyce nie jest w ogóle wytłumaczeniem, bo ktoś powie, w takim razie zmieniamy dostawcę usług logistycznych, dziękuję, nie jeździmy z nimi, w dalszym ciągu to logistyka nie zrobiła swojej roboty, więc jest to bardzo stresujący dział i ludzie nie mają czasu i ochoty rozmawiać z potencjalnymi nowymi firmami spedycyjnymi, ponieważ tych telefonów dostają 15 dziennie. Moi drodzy, jeżeli poniedziałek, wtorek, środę sprawdzicie ten schemat, który powiedziałem i sprawdzi on się w waszej pracy i tak naprawdę uda się nawiązać pierwsze kontakty, bardzo Was proszę o zostawienie subskrypcji na tym kanale. Będziemy starać się wrzucać kolejne treści, rozwiązywać kolejne problematyczne sytuacje w naszej codziennej pracy w spedycji. I mam nadzieję, że wspólnie będziecie rozwiązywać swoje kompetencje, będziemy rozwijać kompetencje przede wszystkim sprzedażowe, a w kolejnym etapie nasze operacyjne umiejętności, tylko po to, aby być pewniejszym w sprzedaży, być pewniejszym w logistyce i przede wszystkim stać jako najlepsza podpora do klienta, jako firm produkcyjnych, które wykonają usługę bezpiecznie, rzetelnie, czy drogo czy tanio, moi drodzy, zobaczycie już sami od tego, jakie marże z tymi moimi zadaniami będziecie sobie wypracowywać. Dziękuję Wam bardzo za te poświęcone 20 minut. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie. TSL Master.